Witajcie. trzynastego kwiecień. Pierwszy trening. Miejsce wielu może już znane. Może słuchać, słychać będzie w tle wiatr niestety. Stadion Niecieczy. Bruk-Bet Nieciecza. Termalica Nieciecza. Nazwa się zmienia w zależności od sezonu. Teraz pierwsza liga, ale raczej awansują z powrotem do ekstraklasy. Mam tutaj moją kawalerkę. Same samce. W tym roku sobie postanowiłem, że pierwsze treningi zrobię właśnie w taki sposób. Samice są w domu, żeby te gołębie się nauczyły szybko wchodzić, żeby też je nauczyć wdowieństwa. Są od kilku dni na obiegówce. Dzisiaj samce, jutro samice. Będę, mam mało czasu. Myślę, że jak codziennie będę robił treningi, będą się codziennie parzyć się, to mi i tak naniosą jajka dosyć szybko, więc chciałbym zrobić im po trzy takie treningi. Osobno samce, osobno samice. I co? Poczekamy sobie z dziesięć minut, bo to pierwszy trening, chciał, żeby, chciałbym, żeby one się uspokoiły. Widzicie, gołąbki już zaczynają szaleć. Ostatnio mi tutaj yy, pod tym filmem dodałem go wczoraj, tak? Była premiera. Tam dostałem jeden komunikat, że to był orzeł. Też uważam, że to był orzeł. Aż tak się nie znam, żeby to był, żeby powiedzieć, że to był bielik, ale orzeł to to był na bank. Tutaj się już też pojawiają, jest dużo takich mew, libić, nie wiem jak to nazwać, bo tam jest, tu jest dużo żwirowni. Zresztą Bruk-Bet też zrobił dużo żwirowni na produkcję swoją. Ale fajnie, bo to zbiorniki wodne, wiecie, kiedyś to może być bardzo ważne. A tu goście, co prawda niedziela palmowa, ale widzicie, tu nie ma, trawa musi być koszona, cyk. A też fajne <laughs> wrażenie robiło, wyjechałem sobie tam koło stadionu tu i ten... I fajnie babcie jechały sobie rowerem do kościoła na niedzielę palmową z, z palmą jeszcze w ręce. No to takie historie tutaj u nas. Puszczamy ekipę. Panowie, pierwszy trening. Jedziecie, panie czekają. Rozgrzane w domu. Poszła. Pierwsza, dwadzieścia pięć sztuk. Jeden samczyk, wiecie co? Chyba go nie chce mi wchodzić. Z tego gołębniczka mojego przy domu. Nie chce mi wchodzić. Yy, oglądałem ostatnio film Bartosza Morela o selekcji, więc stwierdziłem, że popatrzcie, a to nawet jeszcze lepiej, rozdzieliły się. To dla mnie bomba. Yy, o selekcji i, i też jestem tego zdania. Człowiek tak, wiecie, ja mam mało gołębia i tak nie będę się tu pitolił. On psuje cały system, cały system pracy. Patrzcie. A nie, jednak się złączą, tak? Nie, nie złączą się, nie lubią się. Latają jak poczepane. Ale pięknie, pięknie. Tempo jest.
O, wystawi, wystraszyły się mewy. Gdzie tu jest habeta? Ale to nie jest mewa, no na mewę chyba za, za mała jest. O, nerwowo strasznie. Ale dobrze, nagroda będzie w domu. Widzicie coś? Ale nerwusy. Jak mnie uczył kuzyn, jak mnie kuzyn uczył, kurczak, będzie, ja tu czuję wiatr, będzie, nie będzie mnie słychać. Jak mnie uczył kuzyn na treningi wywozić gołębie, to zawsze mówił, o, zygzakiem idą, nerwowe, mówi, będzie niedobrze. Że gołębie powinny tak wylecieć, zrobić parę ładnych kółeczek. To wtedy nabierają spokoju, kurs, fuch i ogień wtedy idą, idą w kierunek i, i, i to jest fajne. Ale wiecie co, no te mimo że nerwowo, to, to idą w kierunek. Także jedziemy, zobaczymy, zobaczymy dalej, jak to wygląda. No i co, jesteśmy już w gołębniku. Witają się tutaj pięknie gołąbki. I od razu rozdzielamy. Myślę, że swoje zrobiły. Nie zdążyłem na... Nie zdążyłem na przylot, żeby sobie nakręcić. Samica od Krasego, kurde, bije się z tą jego obecną... Była. Była żona Krasego, bije się z obecną żoną Krasego. Jeden młody. No dobra, no to trzeba będzie rozdzielać towarzystwo. Mieliśmy dzisiaj zebranie i przy okazji sobie zabrałem samiczki. Miejscowość Żabno. O, rzut beretem. pięć kilometrów może jest. Samiczek jest dziewiętnaście. Więc rano były samczyki, teraz samiczki. Uczymy je wdowieństwa. Wysiedziały się w samochodzie, ale nie, nie ukrywam, akurat z nimi nie będę siedział dziesięć minut, bo trochę nam zeszło. I chciałbym tu je od razu, żeby, żeby nie było tak późno, żeby nie leciały na zabój. A tu prezes jedzie z zebrania. <laughs> Będzie na filmie. O, zbierają się. Tam, a z pięć kilometrów w tamtym kierunku. Gołębie są. Gołębie są. Gołębnik jest. No, samice troszkę inaczej. Ale też w sumie zygzakują.
Nie idą w kierunku. Nie wiem, czy je tam widać. Dobra, jadę. Może się uda nakręcić przylot. No i są już samice. Ale jak widzicie, jednak samice mniej latały. Bo to samice zawsze na młodych. I akurat jak się puszcza tam późnym popołudniem czy rano, no to z reguły samice przy młodych. Chodź, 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 chodź. I dobrze nawet mi się tak teraz po czasie widzę, że dobrze, że wywiozłem je troszeczkę krócej. No bo im dużo dłużej. Ale widzicie, patrzcie. Nie odflegmiałem jeszcze gołębi, ale tu ta samiczka, o. Widzicie? Gołębie też z samym rozruchem, lotem, to one też się odflegmiają. I zastanawiam się, czy jest sens czymś takim bardzo mocnym je tutaj traktować. Chodź, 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 chodź. Dobra, ja się idę przebierać i będę rozdzielał tą ekipę. Witajcie, czternastego kwietnia. Widzicie, tutaj ostro się trenuje w Niecieczy. Tu też jak, jakaś grupka. No ogólnie dużo samochodów jest na tamtym bliższym parkingu i tam jest taki sklepik kibica. I tam też kolejki, więc nie wiem, czy grają dziś jakiś mecz, czy to są tylko treningi. Ale to my się zajmijmy tym, co nas interesuje. No nie wiem jak was, bynajmniej mnie w sumie. Mamy dwadzieścia cztery sztuki fighterów, samców. Dzisiaj samce po południu. E, samice rano nie zawiozłem, ale jutro rano będę zawoził samice. No i co? Jest godzina chyba siedemnasta pięćdziesiąt pięć. Na razie jeszcze czasu nie liczę, bo to nie traktuję to jako... Chociaż powinienem już. Eee, więc przyjmijmy tutaj, że jest siedemnasta pięćdziesiąt pięć. Tak, najwyżej obliczę sobie czas. Później. O, dobra. Leci kawalerka. Powinny dłużej, ale wystarczy. Pięknie, niziuteńko wystartowały. Wiatr jest dzisiaj duży. Połączyły się. No ciekawi mnie, jak one dzisiaj. Myślałem yy, zasuwać od razu, żeby zobaczyć, jak wchodzą. Samice, widzieliście wczoraj, wchodziły kiepsko. No ale to pierwszy trening, drugi, dzisiaj jest drugi trening samców. Ja już w międzyczasie się wydebugowało. No i tu patrzmy, jak to lata.
Wydaje mi się, że dzisiaj troszkę spokojniejszy. Wziąłem sobie dzisiaj matkę z punktu wkładań i będziemy przyporządkowywać. Cholerka, nie widzę ich. Nie widzę ich. Dobra, jedziemy do domu. osiemnasta piętnaście, puszczone, siedemnasta pięćdziesiąt pięć, dwadzieścia minut. Nie no, wyprzedziły mnie. <laughs> Ale też jakby się nie spieszyłem. I siedzą mi tu samce, które nie wchodzą. A czemu nie wchodzą? Bo nie mają samic. Widzicie, się lansują tu. piętnastego kwietnia. Yy, wiecie co, miałem dzisiaj zawozić gołębie na trening, ale... A, nie zobaczycie tu. Tutaj, o, tutaj zobaczycie, widzicie? Pada. Puściłem je na wspólny oblot. Akurat sprzątam, ale włączyłem sobie teraz kamerę, żeby nagrać wam swoje spostrzeżenie, bo wiecie co, zawsze by się myślało, że to jednak na wdowca to samice, nie? Że wzajemnie się tutaj gołębie motywują. Ale właśnie, co wam chciałem powiedzieć. Patrzcie, jak niektóre samce, na przykład ten samiec, on wszedł z, z oblotu, ja sobie myślę, o ty dziadu, nie chcę ci się trenować. A, muszę dodać jeszcze, że samce były teraz właśnie po, od rana były tutaj samce w przedziale wdów. I myślałem, że on po prostu jest leser i dlatego wszedł do gołębnika, a tu on wszedł szybciutko i prosto nakarmić swojego młódka tu. I to nie jeden samiec i te praktycznie wszystkie te samce, które tutaj są, to one ich są na wspólnym oblocie z samicami. One zostawiły, zostawiły samice na zewnątrz, weszły tutaj po to, żeby nakarmić młode. O, teraz mi powiecie, że a, tak się nie powinno robić. No nie powinno się tak robić. W sensie, że powinienem zebrać tą karmę i wyrzucić. Ale też jakby z przekory jestem nauczony tak, że no szkoda marnować. No a tu trochę to jest w kale, więc... Ale bez przesady. Widzicie, mają mokre głowy. O, cia, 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 cia. O, cia, cia, cia. Mają mokre głowy, polatały w deszczu. No dobrze też, niech się ćwiczą. Nie ma, że boli. Każda pogoda, przynajmniej na obloty, już nie mówię o treningu, no ale obloty to trzeba w każdą praktycznie pogodę, pogodę robić.
O, ale krasego sobie oddzielę, żeby tu już roczniak do tej samicy podbijał. Właśnie. Muszę kończyć, panowie, bo muszę krasego oddzielić. Mamy chyba siedemnasty siedemnastego kwietnia. Biorę się za sprzątanie tutaj. Parę dni temu sprzątałem te, bo to tak na raty. Dzisiaj sprzątam tutaj te duże cele. I taka uwaga, patrzcie, no muszę zrobić kurację u gołębi na grzyba. I może to będzie widać. O, tutaj może mniej. O. O, ale widać tu? Patrzcie. Nie rośnie grzyb. Skoro tu nie rośnie, to czemu rośnie tu? No według mnie po prostu zarodniki w kale są grzyba i przez to po załatwieniu się u niektórych gołębi będzie to rosło. Czyli co? Będę musiał zrobić jeszcze teraz w okresie przygotowawczym, yy, będę musiał zrobić kurację na grzyba. Yy, połączyłem gołębie, zaraz jadą na trening. Dzisiaj pojadą razem. Miały po dwa treningi. Tak? Tak. Dwa treningi osobno. Dzisiaj już jadą razem, bo ch- będę chciał, żeby... No jajka mi zniosły. Usiadłem sobie elegancko w gołębniku, żeby też troszeczkę gołębie oswajać do siebie. Bo wiadomo, przez zimę to one rzadko mnie widziały. O, obkleiłem sobie tipesy numerami. W tym roku ma, zawsze miałem czerwone. Nie było czerwonych, ale żółte są takie fajne. Zresztą... Ee, a, kurde. W sumie żółte są też obrączki. Zresztą czerwone też są. Dobra, nieważne. Bo w sensie ciężko będzie, bo mam na przykład, o, widzicie, sam jest tu na żółtej obrączce i może się mojemu tacie mylić, bo ogólnie kolory tipesów mają na celu y, ujawnianie płci y, samce, samice, że jakby mi tutaj po locie gdzieś doszła jakaś samica, to żeby tata ewentualnie zauważył, że to samiczka i żeby mi przerzucił. O. Fajnie się porobiło, bo ten samczyk roczny ma tutaj celę niżej i, o, i ta samica yy, tutaj z nim siedzi w tej celi, więc można powiedzieć te samce roczne, które mam mało samic, ale yy, jak miały cele, to po prostu teraz przy drugich jajkach, tak samo ten czerwony pstry yy, na środku, to tak samo ta samiczka obok przeszła do niego. Widziałem, on ją gonił na jajeczka.
Więc fajnie, bo jedna samica mi obsłuży tak naprawdę dwa samce. O, tamta. A, i u góry też. W sumie to te trzy samce będą mieć, będą mieć yy, samice, przynajmniej tak można powiedzieć, na sucho motywację. Został mi tylko jeden samiec, który tak tu na dwa razy ma celę zajętą i, i jeden, który mi często na polu tam w tym gołębniczku siedzi, ale no chyba jednak jego podejście do sezonu nie będzie możliwe, nawet nie dawałem go już na spis. Ale na trening go dzisiaj wywiozę. Dobra, do roboty, bo dzisiaj dużo rzeczy do zrobienia, a czasu brakuje. Powiem wam, polecam wam kijek. Kijek dobra rzecz. O, te gołębie się już nauczyły, wiedzą, że jak zaczynam tu ich kijkiem jeździć po podłodze, to każdy zasuwa do swojej celi. Nie jest jeszcze idealnie, jakbym chciał, ale do dopracowania to jest. Jak widzicie, są już tutaj gołębie. Mam już tutaj zegar. No i bierzemy się za przyporządkowanie. Mam niedużo gołębi, więc będę po prostu jechał. Dlatego sobie złapałem, będę jechał po kolei, bo to tak najszybciej wyciągał sobie gołębie odpowiednio z cel. Przydzielał obrączki. Tutaj zmiana, widzicie, samczyk, który był luźny, przejął sąsiadowi samicę. No, to jak u ludzi bywa, nie? Patrzcie, tamten bidny chłopina dzieci karmi sam, a ci się huśtają. Dobra, biorę się za sprzątanie i, i pasuje jechać na ten trening. Ujście Jezuickie, trzydzieści kilometrów do domu.
Pół godziny dobrze.
Proszę?
Pół godziny dobrze jechać. trzydzieści kilometrów, nie?
No tu się wolno jedzie.
No bo tu zakręty.
Tak, tak. I zaraz je tu wypuścimy i zobaczymy, jak to, jak to idzie. Jak to idzie. Mam tu pana widza, o, pokażemy pana w internetach.
Ale hop.
<laughs> Bośmy pogadali z dobre dwadzieścia minut.
Panie, i nie boi się pan, że panu zginął.
Ej, to jakby zginęły, to wie pan, to dziady.
Na drugiej stronie.
A widzisz, zagadałem się, a miałem osobno puścić samiczki, osobno, osobno samce, a puściłem je razem.
To, to jeszcze na pewno tu zrobię rundę w powietrzu.
No, tam, do, docelowo kiedyś puszczałem tam na boisku, a tu chciałem sobie dzisiaj tak podjechać i pan zobaczyć o Wisłę. Dunajec tu wchodzi do Wisły.
To chodzi pan na samą Wisłę tam.
A ja już muszę jechać zaraz, patrzeć, czy jak one wchodzą, wie pan? Wszystkiego dobrego życzę, dużo zdrówka.
Nawzajem.
I ja jadę, zbieram klatki i jadę.
Panie,
No, byłem dzisiaj szybciej niż one. Teraz mi przyszła pierwsza grupa. Nie przyszły całym stadem. Nie za dobrze to wróży. A kurde, patrzcie, jeszcze bury. Ja pierdzielę. Jak na złość. No, widzicie, jak gołębie uczą pokory. Z piętnastu kilometrów było pięknie. Wcześniej niż ja. Wywiozłem na trzydzieści kilometrów, ale dzisiaj no upalnie. Ale mimo wszystko no nie podoba mi się to za bardzo. Trzeba będzie je troszeczkę odflegmić. Na czterdzieści sztuk czterdzieści cztery, tak? W domu jest czternaście. Ale dziwne, bo starych gołębi nie ma. Albo gdzieś bury je przegonił. No nie wiem. A dzisiaj jest jeszcze mocny wiatr w dziób, bo wywiozłem je typowo na północ, a wiatr jest taki południowo-wschodni. No widać po nich zmęczenie. Też niedobrze. Lot czwartkowy. Jak widzicie, ostatni gołąb przed siedemnasta osiemnaście, ale tata tam jeszcze dopuścił je w piątek. Przyszły dwie miernoty. Eee, I co? Sprawdzimy sobie, jak przychodziły. Puszczone trzynasta czterdzieści pięć, czternasta dwadzieścia osiem, jeszcze tam koło domu latały, były pierwsze gołębie, czyli około czterdzieści minut lotu. O, widzę, że fajnie, że w tej grupie się roczniaki pokazują w tej pierwszej. Po godzinie lotu o, połowa gołębi. He. No nie za ciekawie. To jeszcze stare gołębie, miernoty. Tu roczniaki, na roczniaki nie ma co patrzeć. O, to jest ten samiec, co samicy nie miał góry. To jest ten ciemny pod nim, co go miałem usunąć. To jest ten samiec, teraz to był samiec, który mi doszedł z pięćsetki. To roczniaki, to nie patrzymy. Tego miałem usunąć, taki białolot góry, o jak on mnie drażni. A ta samica z rozpłodu. A to jest ten leser, który mówiłem, że pięknie mi latał na dwulatka, a teraz parę kółek i wchodzi. No i objawiło się to.
Musiał podróżować cały dzień. O, i tu ostatnia samiczka, ale ona mało lata, ona późne jajka ma. Eee, no, mam nadzieję, że dzisiaj sobie da radę, bo dzisiaj e, też gołębie poszły na trening, tylko już z kabiny. E, I co? Będziemy, będę musiał usunąć sobie ten trening i na statystykach z tego, z dzisiejszego już będę sobie tworzył jakieś e, typowania na pierwszy lot. A pierwszy lot już mamy dwudziestego siódmego, a dzisiaj no, jest chyba dziewiętnasty. Także no ciekawie, już coraz bliżej, a widzicie, forma nie za ciekawa. Ale może się jeszcze coś uda wyciągnąć z tych gołębi. Tak jak słyszysz. Chodź, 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 chodź. Mamy pierwsze gołębie. Nie zdążyłem wyciągnąć aparatu. Pięknie z góry, z takiego dużego pułapu lądowały. Raz, dwa, trzy. Poczekaj. Pięć. Ale jeszcze coś weszło. Chodź, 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 chodź. Fajnie idą z kierunku. O. Tego było ładnie widać. Widzicie? O, tu następny. Dzisiaj koszenia dużo. Sąsiedzi wszyscy dookoła koszą. O, jest z czerwonych jest pierwszy reprezentant. Sam jest dwuletni. O, sypią się w miarę. Będzie już około dziesięciu sztuk. W trzy minuty może? Czekamy dalej, bo się nie da nagrywać w tych kosiarkach. Kolejna tura. Fajnie takimi grupami przychodzą. Raz, dwa, trzy, cztery, pięć. Teraz sześć przyleciało. Mamy siedem minut od pokazania się pierwszego gołębia. O, tutaj coś od tyłu przyszło. A, dwuletnia samiczka. Zaraz zobaczymy na dziesięć minut od pojawienia się pierwszego gołębia, ile ich wszystkich przyleciało. Wczorajszy trening. O, tutaj nasz oddziałowy, dystans około stu kilometrów, czyli już z kabiny, taka można powiedzieć premiera lotów. Wypuszczone gołębie jedenasta trzydzieści pięć, dystans około stu kilometrów. No i pierwsze gołębie pojawiły się dwunasta czterdzieści siedem.
No, w jednej grupie praktycznie przyszło pięć sztuk. Fajnie roczniaki się też pokazują. O, szósty przyszedł ten leser, co mówiłem, że dobrze e, latał dwa lata temu. Na treningach się obijał. Z ostatniego treningu z trzydziestu kilometrów e, też późno przyszedł. A tutaj no, jednak mu to dało radę. A to jest z kolei, o, ten to jest ten, co był ostatnio pierwszy. Też teraz w siódemce, dwunasta pięćdziesiąt. Mm. O, tu akurat starsze gołębie. O, jest roczna. Od kolegi Roberta Banka dostałem wczoraj, wczoraj, w tamtym roku. Na losach ją wygrałem na zakończeniu sezonu. I widać, Robert, jak mnie oglądasz, to widać, że samiczka się fajnie sprawdza. Tu połowa. No, no od pierwszego gołębia do w piętnaście, ile? W dwanaście minut siedemnaście gołębi. O, osiemnaście. O, to już ten już osiemnaście gołębi. To już jest później, to już druga fala. No pierwsza fala, no coś, coś te gołębie w miarę już tak. No ale widać, sekunda, trzynaście, bo tych gołębi... A dobra, tu jeszcze byłem, tego jeszcze widziałem, tego jeszcze widziałem. O, przepraszam, tego już nie widziałem. O, a to parka przyszła praktycznie w tym samym czasie. trzy, trzy, dwa, trzy. A, o, to ta ostatnia samica co była. No a resztę teraz po treningu się pewnie dobiją, bo widzę, że aż tylu gołębi mi nie brakuje, więc zaraz zobaczymy. Wypuszczone na trening.